Ujęcie pierwsze.
Dzień dobry.
Dzień dobry z naszej nowej przyczepki.
Dzień dobry.
Druga noc w przyczepce.
Wszystko działa, oprócz tego, że nic nie działa. Znaczy ma działać. Z tego, co, tego, co było w opisie aukcji, to wszystko działa.
Ma działać to w teorii.
Ale na szczęście mieliśmy wodę w butelce, więc było się czym umyć. Dziękuję.
Czekaj, nie stawać na drzwi.
No przyjść.
Dziękuję. Akcja pokrowiec.
Akcja.
Akcja, reakcja. Kluczyki wziąłeś?
No, odpalony jest na samochodzie.
A, a za dużo paliwa mamy. Nie, no spoko.
Wyłącz go. Idź, idź go zgaś.
Wiem, wiem, wiem. Daj mi pokrowiec.
Idź go zgaś.
Ale daj mi pokrowiec.
Idź, zgaś samochód, bo twoje paliwo.
Nasze nowe, bardzo drogie nabytki.
O, ja nie mogę, ale stuningujemy. Ej, co to jest?
Ja nie wiem.
Jak na swoje lampy?
A, może miejsca na lampy?
Dobra, to weź to zamontuj, bo ja sam tego nie ogarnę. Bo nie ma przyczepy przede wszystkim. Ale spoko. To jest zajebisty. Ty, to są lampki takie luksusowe, abrysowe.
E, to są na ten, na ledy.
No to mówię, że LEDowe pewnie na baterię, wiesz.
Fajnie.
Abrysówki, nie?
Może i to być.
I powiem wam tyle, że chyba jest za dużo. Chyba że go przeszyjesz, ale nie wiem.
No ale miałeś nie kląć.
Co?
Miałeś nie kląć.
A nagrywa?
No.
Ale miał być dobry ten rozmiar. A tam się puszcza pewnie pod hakiem, tak?
Chyba tak.
Żeby go nie podrywało do góry.
No a jak na górze on się trzyma?
Co?
Jak na górze on się trzyma?
Tutaj się trzyma pewnie, bo na górze powietrze i tak go dociska. Nie ma na górze dodatkowego nic. Tu łapiesz takiego gęsto tutaj, wiesz, dociskasz do tej kedry i dołem dajesz, żeby go nie poderwało i drugą to powietrze go dociska raczej na górze, nie? Dobra, to zwijamy, nie ma czasu.
No i tyle było z naszego pokrowca.
Kolejna, nie, nie, niepowodzenie kolejne. <laughs>
Ale się dopasuje.
Dawaj go do przyczepy i ja montuję te.
Dobrze.
Pomożesz montować mi lusterka. Weź termos, dopierasz te herbaty i montuję lusterka i jedziemy.
Lustereczka. Drugie podejście. Pierwsze były na gumkach, ale nie były zbyt dobre, a to to takie. Baloników na druciku. Madziuchna, śrubokręt, weź tam śrubokręty mój komplet. Mój piękny komplet. Czerwony.
Ale to ja ci mam znaleźć?
Tam tu śrubokręty powinny być. Na razie, na razie postaw. Yy, nagrywasz to dalej?
Tak.
Aha, dobrze. A ten pałąk do ciągnięcia wzięty jest?
Tak.
<coughs> Do,
Wzięte wszystko.
jak to się mówi? Czekaj, do wodzenia beczki, tak? No ładnie będzie nie do ciągania tego wodzenia beczki, znaczy wiedzie beczki.
Do... Do turlania beczki.
Nie, nie turlasz, bo turlasz się rękami, a jak masz pałąk, to już jest wyższa technologia, tak jakby już tysiąc lat do przodu,
Dalej jest turlanie beczki.
jest wodzenie beczki.
Dobra, ja zostaję tysiąc lat do tyłu.
Bo wodzisz, wodzisz beczkę na tym pałąku.
Wodzę beczkę na pokuszenie.
<laughs> To też. Do termosa. Dobra, dawaj ten.
Do termosa.
Śrubokręt.
Dawaj.
Trzymaj.
Bo prom czeka.
Zobaczymy, jak te lusterka będą działać.
Jakie lusterka, lusterka Milenko. Milenko.
Ale czemu włożyłaś brudny śrubokręt do tego?
Jaki?
Nie wkłada się brudnych narzędzi do...
Ale ja go nie włożyłam. Przecież ja go nie ruszałam.
Grzebałaś, grzebałaś w antenie telewizyjnej wczoraj.
W nocy było.
Na cmentarzu.
Nie na cmentarzu, tylko za kościołem. Za kościołem z cmentarzem.
A tam był... Tam był to jest cmentarz.
No był. Nie, to nie był cmentarz, tylko był... Yy, były płyty nagrobne za kościołem.
Mhm.
Luźno zebrane. Cmentarza. Prawdopodobnie tam był kiedyś cmentarz. Ale już go nie ma.
Jak, za, jak koło każdego kościoła kiedyś.
Ale już go nie ma.
Dobra, jedno mamy.
Został kościół. Z płytami.
Odłóż na bok. Montujemy drugie.
No, ciekawe na który bok.
Na luźny.
Rąk mi brakuje.
Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie.
Twój jeep.
Mój Jeep to tak, trochę rozbity.
No nic, nadaje mu to uroku.
No na pewno.
Jak szlachcicowi blizna od szabli.
Mhm, ja tak nie uważam.
Bo nie masz duszy rycerskiej.
Nie. Wcale.
Masz duszę plebejską. Chłopki. Trzymaj.
Ciekawe.
Blizna z mojej ręki, dlatego nadaje mu szlachetności i powagi.
Tak, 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 tak. Tak se, tak se tłumacz.
Czekaj, żebym tak samo nie zrobił dwóch. Weź tam to wyciąg. Nowe mi daj. Żebym dwóch tak samo nie zamontował. Pokaż tamto, bo dwa razy będę robił, nie ma czasu.
Już pokazuję, bo tu coś mi jest napisane, że sami
Weź go tak jak ludzie powinni trzymać. No chyba tak będzie, tak? Jedno, więc...
albo tak.
Nie, od góry. To drugie będzie... Ja mu tak, a on mnie tak. No, dobra.
Film instruktażowy, jak nie rozbierać lusterka, właśnie pękło. Ale płaski.
Co?
Amerykańska myśl techniczna.
No to... A to dla takiej był rozbieramy jak u dziadka, wiesz? Chyba całkiem niepotrzebne nawet.
To co, nie rozbieramy?
To w razie czego jest...
Dobra, to jest angielska myśl techniczna.
A, to w razie czego uratowane, a... Daj śmietnik tam, jakiś woreczek. Tamten coś z kosza z przyczepy, wiesz.
Weź, o tu wrzucaj, wysypię później do kosza.
No to szkoda tego.
Ale wysypię do kosza. A na co ci to? Później wyrzucę.
Woreczek mi. Nie to.
Woreczek.
A mnie, te szybki mi niepotrzebne. Próbuję się dobrać, bo... Ale zrobione. Nowe na oczy. Powinno to wypstryknąć. Ale czemu nie chcę?
O, o, odchodzi jakiś klej, ale to stąd.
Hmm. Żeby boję się, żebym zaczepów tych nie połamać, wiesz. No, tych, co już się sterują tym, nie?
Mhm.
Ale czekaj, bo ty odrywasz całym sterowaniem, a tam nie ma chyba... A nie, jest, dobra.
To spokojnie, no. Nic nie psuje bardziej niż było. Dobra. Mamy wtyczkę.
No mamy wtyczkę, a ten kabelek?
On to jest chyba...
On był przyczepiony do lusterka.
Tak, on na stałe, więc to pewnie od wtyczki idzie tu. Ten jest drugi taki sam.
No dobrze, no ale czemu on był do lusterka?
No bo ten rozprowadzał ten ogrzewanie i cały ten czynnik, co miał to ściemniać, co się właśnie zepsuł, nie? Tak samo jak u dziadka.
Seria, nie róbcie tego w domu.
Tylko na trasie można to robić.
O, sukces. Podejście drugie po umyciu łapek. Tak, pojedziemy bez koła.
Co? Nie znasz.
Może i tak, ale wiem, że bez koła nie pojedzie.
To jest specjalne miejsce do tego, bo jest w bieżniku ten szpark.
Mhm. W tym bieżniku. Nie zapomnij podłączyć. Bo jednak lubię, jak mi elektrycznie działają.
No tak było działać elektrycznie, to tylko ogrzewanie jest.
Ła. Coś wskoczyło? Nie, wyskoczyło.
Nie bardzo.
Może trzeba dokładnie trafić. Czekaj. O tego trzeba. O.
Zaraz go urwie. Jak mnie wkurzy.
Efekt końcowy. Jest lustereczko, powiedz przecie, ale tamto jednak mam takie fajne, ściemniające, brązowe. No ale nic, jak się nie ma, coś się lubi.
Co? Ale co się stało?
Mówię, tamto lewe to mam takie brązowe, ściemniające się.
Tam to masz oryginalne chyba.
No.
Dobra. Zobacz, czy działa ten. Zobacz, czy się ruso. Trzymaj na razie. No mniej więcej chodzi.
Ale poczekaj, bo tu jest dwójka i dwójka. A może to trzeba jedynkę i dwójkę?
Nie.
No, tu jest jedynka, Stasiek.
A to różni się czymś?
Ta, chyba tak. Nie wiem.
No też dwójka jest.
A, no to dobra, może i tak.
Jedynka jest to, że to, to według instrukcji, żebyś tu nie wkładała, żebyś nie wkładała y, od tutaj y, tego rantu od lusterka, rozumiesz?
O Boże, dla głup... Aha.
Bo wtedy by się trzymało bardzo mało i mogłoby wypaść na angielskich dziurach. Wygląda, wygląda bojowo.
Solidnie. Drugie lustereczko, powiedz przecie. Powiedz przecie, czy my się dzisiaj na ten prom wyrobimy.
Jak?
No na instrukcji jest jedno do dołu, drugie do góry.
A, bo to jeszcze można regulować takie, jakby, wiesz, pokolenie druta. Jak masz lusterko ee, dziwne, to mamy, mamy proste, więc możemy dać oba tak samo. Czyli to jest pewnie specjalnie, że można tak, wiesz, jeszcze to
Ale tu też właśnie o to lewe jakoś tak dziwnie z... A, no tak.
dziwnie, bo to przekręcić co możesz tak, możesz tak. Jak masz szerokie lusterko, możesz na przykład tak, tak w ogóle dać, nie? Ale wiesz, jakby mniej zawadzają, nie? Nie wiem, czy tak nie damy, zobaczymy w czasie jazdy. Będziemy się bawić tym.
Ale wygląda, że jakoś solidnie, nie telepie się tak jak tamte, które oddaliśmy na szczęście. Powiedziałam, że są niebezpieczne, stwarzają zagrożenie.
I tak będą drgać, bo to jeepowskie mają luz straszny. To nie Ford jednak. To tylko Jeep.
Ja jakoś wolę mojego jeepka.
Ja wiem, wiem. Ja wiem. To wszystko w miłości.
Dobra. Zamontowane.
Włóż i warto.
Dokładnie. Jedzie się z nimi bardzo dobrze. W porównaniu do poprzednich, które były na paskach i zmieniały swoją pozycję w czasie jazdy.
Gunt od majtek.
Tak. Te troszkę drgają, ale to bardziej przez chyba lusterko moje.
Nie, no drgają, bo te jeepowskie drgają.